Cześć, witajcie z tej strony A Z, a to kolejny odcinek z codziennych Blitz S G i wraz ze mną znów jest Kerux,
Siemanko.
e, który się z jakiegoś powodu śmieje, naprawdę nie rozumiem, o co mu chodzi. No i jak możecie się domyślić, znów będziemy sobie grać Blitz S G, tak.
Ja nic.
No w sumie ciężko, żeby na Blitz S G grać w coś innego niż Blitz S G, dobra. Mniejsza z tym, to wcale nie jest śmieszne. I teraz idziemy sobie wybrać jakąś arenę, Kerux nie wiem dlaczego się nie odzywa.
Ale...
No i dobrze. I wybieram sobie oczywiście klasę Sniper, bo ona jest najlepsza.
Ja też.
I tym razem będę sobie grał na F jeden, żeby było śmieszniej.
Ja nie umiem grać.
O Boże, ja nie widzę, ej stary, nie widzę paska życia, nie widzę yy, broni.
O! Powiem ci, że wziąłeś jak sobie miecz spod moich y, nóg.
Żebym ja w ogóle dotarł do skrzynek, nie? No, mam dwa pnącza.
Dobra. Jest. Nie mam coś...
O Boże, nie da, nie da się tak grać, ale dobra. Kochać to. E, mam skrzynkę. Tam jest skrzynka. Ej, ty mi mów, ty mi...
Tralalalala.
Ty mi mów, kiedy się zacznie śmiertelność.
Dio! Już, już.
Aha. <laughs> Aha.
Biegnę do ciebie.
Kurde, ja nie wiem, kto ty, kto jest kto.
Au. Nie wiem, i bym wpadł do dziury debila.
Kerux. Aha, takiej samej jak ja. Dobra. E, złamałem trochę zasadę, bo wyłączyłem na chwilę, chciałem zobaczyć, co się dzieje.
Jestem... Przegrałeś Minecraft, przegrałeś życie. Ej, tam jest gościu, fapiemy go, bo mam mieczor fajny, super i najedzmy się.
Ej, kurde, ja nawet... Okej, mam, mam łuk, mam łuk. To ja nawet nie wiem, kiedy i ile ja mam żarcia. <laughs> No, stra- też, też miałem cofkę.
Głupia cofka. Powiem ci, że mam full H P. I już go pocisłem, to jest Kerux, zapraszam na mój odci-, na moje odcinki.
Na twój kanał. Link oczywiście w opisie oraz w adnotacji na samym końcu materiału.
Na mój...
Serdecznie zapraszam. Gdzie ty jesteś?
Nie, na... Dobra, idę do ciebie.
Wpadłeś do kań... To ty?
Nie, święta Zofia.
No stary, ja nie wiem!
Jak?
<laughs> Nie widzę niku.
Jak tu stąd nie wyjdę, to się... Ty też tu wpadłeś.
Ja tu wskoczyłem, myślałem, że wiesz, gdzie idziesz.
Mam do ciebie, mam do ciebie specjalny... Specjalną y, śniadanie, proszę. Zbieraj. Ej, ja mam low H P. Sobie grzebię.
Spoko. Skąd ja mam wiedzieć?
Ej, dam ci miecz za to, jak mnie nie uderzysz, patrz.
No to dawaj miecz, gdzie jest miecz?
No dałem ci. Trzymasz go w łapie.
Aha.
Drzewo lewitujące.
A, to dlatego ja tak wolno płynąłem.
To jest Minecraft. Tylko u nas drzewa pływające.
Kiedyś będę musiał zagrać y, bli ten Blitz S G y, Cinema... Kurczę, nie wiem jak to się nazywa, z efektem po prostu kinowym. I wtedy ten, pół godziny, pół godziny przesuwasz ekran.
Cinema. Czemu aż tyle tam jest gościu z mieczykiem?
Fuck. A skąd ja mam wiedzieć, co ja mam na przedmiocie? Okej, dobra, już.
Ej, bierz, bierz go też.
Zabiłem go, jest! Zabiłem go na F jeden. Tu miał łopatę.
Haha. Hardkorze. Kurczę, nic więcej nie miał. Nie no, no.
Miał jeszcze drewnie, kamienną siekierkę. Trochę żarła.
Dobra, ogarniemy to zaraz, tylko wejdę jeszcze tam.
Dwa jakieś strzały. Gdzie ty jesteś?
Ej, tu coś jest!
No widzę.
Wygrałem minecraft.
Gdzie ty jesteś? Na dole? Możesz ty.
No, tu się da wejść.
Ale ja tam nie wchodzę, ja idę po tamtą skrzynkę.
Idź.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Miejmy nadzieję, że tak.
Ale wodą, wodą się wyjdzie, nie?
E, ten.
Czuję się jak na The Wallsach. Siemanko, z tej strony Kerux. Dzisiaj będziemy grać y, tak w The Wallsy. Yy,
Na serwerze M S G, konkretniej w sekcji Blitz S G.
tak, sesja Blitz S G. Tak, na, sek na sekcji Blitz S G. Gramy tylko.
Dobra, mam skrzyn-, ogarnąłem tą skrzynkę, lecimy może do Keruxa. Tam mu ukraść coś. Cosiek jeden.
Ja nic nie mam.
Boże, ale tu głęboko. E, to chyba jest randomowa jaskinia. Chociaż no ten piasek, no to...
No właśnie, to było na pewno specjalnie budowane. Fuck, tu ktoś jest! Ej, zabije mnie!
Mam żarcie jakby co. Tam nic nie ma?
Nie ma.
Ej, no to by pół godziny będziemy wychodzić.
Wiesz, ja już swoje piętnaście minut zaliczyłem. Bez skojarzeń.
Aha, nie.
<laughs> Pierwszy raz w Minecrafcie.
Pierwsze piętnaście minut w Minecrafcie.
<laughs>
Dobra, ej! Ogarnij się, to jest MeronEntertainment, a nie jakiś ty, przypadkowy kanał y, jakiegoś kupy.
Chamski.
Czy Sebastiana, czy innego.
Masz, mam do ciebie.
Blitzstar, trzydzieści sekund. Ej, spiesz, spieszmy się.
No masz lekki topór. Ej, ej, ja mam półtorej serduszka. Jezu, co ty mi robisz?
No ja cię chciałem zabić.
Czuję się taki biedny. Zjedzmy razem torta, będę fajny.
To ja mam tak, ja mam low H P, nawet nie wiem.
Bo da...
Kuźwa.
Ej, ktoś mnie bije.
No wiem, że ktoś cię bije, tylko nie wiem kto.
Fuck. Biją mnie. Nie lubią mnie. No nie lubią mnie, po prostu mi.
Ale kto cię bije? Szkielet cię chyba bił.
Ej, no chłopie, ty żeś mnie bił.
No jak? Ze strzał?
Skradasz się, skoczyłeś się skradać. O co chodzi? Ej, ktoś mi, ktoś napisał skradasz się. Skoczyłeś się skradać.
Skradasz się, skoczyłeś się, skradasz. O co chodzi?
Kuźde, nie ogarniam. Kto jest najbliżej?
Ej, kto mnie...
Kerux.
Kto mnie troluje? Ej, normalnie yy, jadełka mi pokazało. What the fuck? To jest jakaś dziura y, taka, co wszystko... Y, mam T N T, wow, nie, <laughs> nawet nie widziałem. Nie, nie wiem tego. Nic mi nie więcej pozostało. Ej, daj mi coś do żarcia.
Ej, c- ja nie mam żarła, właśnie, kurczę, mogłem zebrać zatrutę, ale nie wziąłem. Ej, stary, czyli co, trolują nas admini?
Ej, normalnie. Ej, no, a weź podskocz i, i naciśnij.
Ale ja jestem na F jeden i tak nie zobaczę nic.
A, bo przegrasz grę.
<laughs> To akurat, akurat! Akurat jak robię F jeden wyzwanie, F jeden challenge.
Ej, daj mi jeden ten żarcie coś, daj mi żarcie.
Co? Nie mam żarcia żadnego, nie mam nic. Masz, zjedz sobie pnącza.
Dobre i to. No kurczę, tak mi brakło, no fuck. I głód dwadzieścia siedem sekund. No super! Więcej.
Kiedy się zaczyna deathmatch?
No, za pięć minut i dwadzieścia sekund. <clears throat> Idę tu, będzie szybciej.
Dobra, ja wychodzę.
Ej, no ja mam... Ile serduszek?
Jak chcesz, w tamtej skrzynce są jeszcze dwa zgniłe mięska.
O, o, o.
Co zrobisz?
Tylko weź...
Będę musiał to wykraczyć. Kra, bo muszę się zacząć y, to... Kurczę, jak to się nazywa? Y, egzekutować. Nie umiem znaleźć innego słowa. Dzięki, dzięki Bogu za lekcję historii.
O, chociaż mi się od... A widzisz.
Dobra. Ta, to drzewo mi wyg- dla mnie wygląda apetycznie.
To może to zetnij.
<laughs> Co za słowa.
Ej, tam jest coś. Wygram grę, jak tam pójdę.
Tam jest skrzynka.
To jest spawn?
Tam jest skrzynka.
Znowu zaczął.
Tam jest skrzynka.
<laughs> Zaczął się... O, patrz.
Zawiesił się, zawiesiłem się. Znowu.
Miałem challenge na... Co to za budowla?
Nie wiem, ale brzydka.
Też bym jej na blitza nie dał, ale... Ale niech być będzie. Tu jest wielki parkour, którego... Tu jest skrzynka i tu jest cały set, nie wiem czego, ale tu jest... Ała! No i no nie bij mnie tam. I tam jest gość... Cicho.
Gdzie jest gość?
Sorry, pomyliłem cię. Gdzieś jest...
Kurde, nie, ja nie ogarnę P V P na tym F jeden, to jest porażka.
Jesteś taki... Mym, mymwki, że... Ej, masz żelazo?
Niestety nie, nic.
Albo jednego diaksa?
Też nie.
Też nic. Czemu ty nic nie ma?
Boże, ale mam żarcie. I zbroję.
O! Właściciel Walus, coś tam.
No chyba nie, chyba już nie.
Czemu?
Bo teraz ja jestem właścicielem.
Zaraz wracam. pięć sekund.
Jestem ownerem tego ser- serwera.
Dobra, jestem. Musiałem zamknąć drzwi.
Kowadełko. O, może tu statyw... Nie, statyw pusty.
Ej, tu jest Ender skrzynka.
E, ciekawe, czy działa. Gdzie jest Ender skrzynia?
Działa. Tam do góry.
<clears throat> Wsadzę sobie dwie strzały, zobaczę, czy na następnej grze będą.
Tylko musimy znaleźć tą samą rękę.
Albo inną arenkę, na której będzie Ender skrzynka. E, może włożę dwadzieścia strzał, bo, albo dziesięć.
Może...
Bo mam czterdzieści siedem, a ja umrę na pewno. Ponad wszel-, wszelaką wątpliwość.
Dobra, zjedzmy to.
Ty nie zajrzałeś do tej.
Wziąłem tylko coś. Nie wiem co wziąłem, ale coś wziąłem. Tam są kowale.
Ty nie widzisz połowy skrzynek. Ja mam zarąbisty set, ja dostałem żelazny secik.
Wiesz. Czemu nie mogę wskoczyć?
Ej, ale, ale dobre miejsce, stary.
Jest.
Trzeba przychodzić. Dawaj mi buty, jeśli masz.
Biorę ty...
Ej, wrzucam ci do tej skrzynki niepotrzebne sety.
Której?
Do tamtej.
Mhm. Dobra, to sobie wezmę. W sumie mam. Tu jest odporność.
Wiesz co, ja chyba zrezygnuję z tego F jeden Challenge, bo to jest masakra, a tutaj mam bardzo dobre rzeczy. No wypadałoby w końcu coś wygrać też, nie?
Tam sobie
Ała!
biją, gwałcą?
Kocham, kocham te cofki, kiedy przez nie prawie umieram.
<laughs> Żywy miecz.
Bo wiesz, e, zeskakiwałem z góry na dół, nie?
Co? No.
I mnie cofło i spadłem na dół, dostałem obrażenia, cofło mnie na górę i jeszcze raz spadłem i jeszcze raz dostałem obrażenia.
To jest blitz. Tu jest żarcie. Ty włożyłeś te żarcie?
Nie.
Tu jest jeszcze jedna skrzynka do góry. O, treż.
Okej. Okay.
Dosyć fajne miejsce.
Bardzo fajne, bardzo. Aż jakbym miał Rei's minimapę, zapisałbym sobie kordy, ale...
Dużo skrzynek. Sam sobie pomyślałem.
No.
Ale widzisz, życie boli.
Ale z drugiej strony zniszczyłoby to zabawę z tej gry.
Tak. Byś przegrał Minecrafta. Ej, czemu ty tu powkładałeś rzeczy?
Ja nie wkładałem nigdzie rzeczy, tylko tam, gdzie kazałeś.
Nie. Nie, mi się pomyliło. Myślałem, że to są te... Myślałem, że to jest skrzynka, to był Ender Chest, a ja to tam wszystko powkładam.
O!
Tak mądry.
Mądry Kerux. Te dwa słowa nie powinny pojawiać się w jednym zdaniu.
Powinno być tylko Kerux albo mądry.
Albo mądry.
Albo i, i z przeczeniem.
Nie, nawet z przeczeniem to się nie powinno pojawiać.
O, to był komplement?
No.
Powiedzmy. Lol, co się stało? Deathmatch!
Tak szybko.
Nie! <laughs> Nie!
I my tylko zostaliśmy.
Co?
Yeah!
Jakim cudem? No ja nawet nie zauważyłem przez ten challenge.
Siemanko.
Ej, ale ja nie mogę, żebyś ty widział, co się stało.
Ej, poczekaj, nie zaczynamy.
No jak nie?
No poczekaj, najemy się, trzeba itemki ogarnąć, bo jeszcze nic nie ogarnąłem. Won mnie stąd. Ej, ja mam kurczę diaksa.
Ej, masz buty jakieś?
Mogę sobie zrobić...
Daj buty.
Ej, no w sumie nie mam butów. Naprawdę nie mam butów.
Ja jestem... No! No, <laughs> ten trollface. Piękny w tym rogu, nie?
Ja...
Piękny jest ten trollface w rogu.
Ej, mam buty szpiega.
Daj jakiś but, jakikolwiek.
Poziom...
Ja chcę chociażby dyr...
Buty.
chociażby... Dertowe. Ja chcę chociażby skórzane, leather. Leather shoes, dawaj.
Kurczę. Dobra, już masz.
Daj, nie! Zostaw to T N T. Zostaw to T N T.
Wcale ja go nie mam. Przecież ty nic nie widziałeś, chłopie. Dobra.
To co, zaczynamy?
Ustawmy się w przeciwległych rokach.
No ale ja jednak utrzymam dystans od rogu.
<laughs> Ja też. Dobra. No to co? trzy, dwa, jeden. Nie mam strzał!
No, <laughs> nie! Ty masz przewagę, bo ty wiesz, ile masz H P. Ale lag.
Przegram.
Stary, ja nie wiem, ile ja mam H P. Ty, ma, ty bardziej wiesz, ile ja mam H P niż ja. Kto wygrał?
Przegrałem. Kerux został.
E, co?
Dobra.
Gratulacje, wygrałeś!
Nie.
Nie! Jak? Gracz Kerux został zabity przez A Z Meron.
A.
Jest!
Nie umiesz.
Wygrałem, wygrałem F jeden Challenge.
sto dwanaście.
Dobrze, to byłoby na tyle w tym odcinku.
Jeden.
E, no, ja się osobiście bawiłem całkiem dobrze, chociaż no wyszedł strasznie gimbusiarski, ale mniejsza z tym. E, możecie też spróbować swojego szczęścia w F jeden Challenge.
Tak.
A już w następnym odcinku zajmiemy się jakimś kolejnym. Masz jakiś pomysł?
Ale co minigame'em?
Nie! W sensie, że challenge'em na Blitz S G.
Yy, na F pięć. <laughs> Ja to, ja to dawaj, dawaj. Lecimy.
<laughs> Okej.
Następny odcinek gramy na F.
Jutrzejszy odcinek tak będzie na F pięć. F pięć Challenge. Dobrze. No to do zobaczenia jutro.
Komentujcie.
Na razie.
Ja się